Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne codziennie znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. Policjanci z zarządu w Gorzowie Wielkopolskim, działający w ramach Centralnego Biura Śledczego Policji, prowadzą intensywne śledztwo pod ścisłym nadzorem prokuratorów z Wielkopolskiego Wydziału Zamiejscowego Departamentu do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji, który jest częścią Prokuratury Krajowej z siedzibą w Poznaniu. Śledztwo skupia się na działalności zorganizowanej grupy przestępczej, która specjalizowała się w pomaganiu w uprawianiu prostytucji i korzystaniu z nielegalnych zysków uzyskanych z tej działalności. Według ustaleń śledztwa, młode kobiety były rekrutowane przez ogłoszenia umieszczane na renomowanych portalach o tematyce erotycznej. Były one przyciągane obietnicami wysokich zarobków w przedziale od dwudziestu pięciu do czterdziestu tysięcy dolarów za pracę w warunkach opisywanych jako komfortowe. Organizatorzy procederu zajmowali się również wspieraniem kobiet w procesie aplikowania o wizy oraz organizowali zakup biletów lotniczych do Stanów Zjednoczonych. Po przybyciu do U S A kobiety miały do dyspozycji kilka lokali, gdzie mogły świadczyć swoje usługi. Standardowy okres pobytu za granicą wynosił co najmniej sześć tygodni, podczas których kobiety były zobowiązane przekazywać połowę swoich zarobków członkom grupy przestępczej. Śledczy wskazują, że działalność ta mogła mieć miejsce w latach dwa tysiące piętnastym a dwa tysiące dwudziestym. Wstępne szacunki wskazują, że przestępcy mogli zarobić na tej działalności co najmniej pięć milionów złotych. W efekcie skrupulatnie zebranego materiału dowodowego pod koniec stycznia policjanci przeprowadzili serię zorganizowanych działań na terenie województw mazowieckiego, podlaskiego i śląskiego. W wyniku tych operacji zatrzymano siedem osób, w tym trzy kobiety i czterech mężczyzn, a także zabezpieczono ponad trzydzieści telefonów komórkowych, laptopy, inne urządzenia do przechowywania danych cyfrowych oraz odręczne notatki. W ramach zabezpieczenia na poczet przyszłych kar konfiskowano także samochody, pieniądze oraz udziały w nieruchomościach o łącznej wartości przekraczającej sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Osobom zatrzymanym w ramach działań Prokuratury Krajowej w Poznaniu przedstawiono zarzuty uczestnictwa w zorganizowanej grupie przestępczej, której działalność obejmowała ułatwianie prostytucji oraz czerpanie zysków z tej nielegalnej działalności. Dodatkowo dwóm z zatrzymanych przedstawiono zarzuty kierowania wspomnianą grupą przestępczą.
Funkcjonariusze z Komendy Powiatowej Policji w Będzinie, specjalizujący się w zwalczaniu przestępczości gospodarczej, od niemal roku angażowali się w skomplikowaną sprawę dotyczącą oszustw finansowych. Ich skrupulatne dochodzenie pozwoliło na wykrycie i rozpracowanie zorganizowanej grupy przestępczej, na czele której stała czterdziestosześcioletnia kobieta, działająca pod przykrywką doradcy finansowego. Przez ostatnie miesiące mundurowi systematycznie zbierali dowody w sprawie, której geneza sięga roku dwa tysiące dziewiętnastego. Współpracując ściśle z prokuraturą okręgową w Sosnowcu, ustalili, że modus operandi grupy polegał na perswadowaniu pokrzywdzonym zaciągnięcie wysoko oprocentowanych pożyczek gotówkowych, rzekomo na cele inwestycyjne w różnorodne projekty biznesowe. Ofiarom obiecywano szybkie i znaczące zyski, jednak rzeczywistość była znacznie mniej korzystna. Zebrane środki szybko przekształcano w liczne transakcje, których celem było zamaskowanie ich nielegalnego pochodzenia i uniemożliwienie odzyskania. Na wniosek prokuratora z pierwszego Wydziału Śledczego Prokuratury Okręgowej w Sosnowcu policjanci przystąpili do zatrzymania czterech osób podejrzanych o udział w tym procederze. Akcję zatrzymania wspomogło dwudziestu czterech funkcjonariuszy z różnych działów będzińskiej jednostki, którzy otrzymali wsparcie od policjantów z Komendy Wojewódzkiej Policji w Katowicach oraz Komendy Miejskiej Policji w Częstochowie. W przeszukiwaniach uczestniczyli również funkcjonariusze Krajowej Administracji Skarbowej z Rzeszowa oraz Zakładu Karnego w Wojkowicach, którzy przyczynili się swoimi psami tropiącymi. Operacja obejmowała siedem lokalizacji w województwie śląskim, co zaowocowało zabezpieczeniem gotówki, luksusowych pojazdów, urządzeń elektronicznych, a także narkotyków. Po doprowadzeniu zatrzymanych do prokuratury okręgowej w Sosnowcu postawiono im łącznie dwadzieścia zarzutów. Całkowita wartość strat, jakie spowodowali swoim działaniem, jest wciąż szacowana i może wynieść nawet kilkadziesiąt milionów złotych. Sąd Rejonowy w Sosnowcu, na wniosek prokuratora, zdecydował o zastosowaniu wobec czterdziestosześcioletniej głównej podejrzanej środka zapobiegawczego w postaci tymczasowego aresztowania na okres trzech miesięcy. Pozostali podejrzani zostali objęci dozorem policyjnym, otrzymali zakaz kontaktowania się między sobą oraz zakaz opuszczania kraju. Dodatkowo, w stosunku do jednej z osób zastosowano poręczenie majątkowe. Osobom tym grozi kara do piętnastu lat pozbawienia wolności. W ostatni weekend funkcjonariusze Komendy Stołecznej Policji zorganizowali szeroko zakrojoną operację mającą na celu zwalczanie nielegalnych rajdów samochodowych, które odbywały się na ulicach Warszawy oraz w sąsiadujących z nią powiatach.
W ramach tej operacji zaangażowano różne jednostki policyjne, w tym policjantów drogówki, oddziały prewencyjne, wywiadowców, specjalistów od przestępczości samochodowej oraz przewodników z psami służbowymi wyszkolonymi w detekcji narkotyków i materiałów wybuchowych. Do działań wykorzystano także nowoczesne środki techniczne, takie jak policyjny śmigłowiec, drony i wysokiej klasy radiowozy, co miało na celu zwiększenie skuteczności i efektywności działań. Inicjatywa ta, przeprowadzona w sobotę trzeciego lutego, rozpoczęła się o godzinie osiemnastej i skierowana była przeciwko organizatorom i uczestnikom nielegalnych wyścigów, którzy stwarzali poważne zagrożenie dla bezpieczeństwa w ruchu drogowym. Bezpieczeństwo na drogach jest priorytetem dla stołecznych funkcjonariuszy, którzy na co dzień monitorują sytuację na drogach, realizują działania prewencyjne i kontrolne oraz reagują na wszelkie wykryte zagrożenia. W trakcie kilkugodzinnych działań kontrolnych policjanci przeprowadzili badania trzeźwości u tysiąca czterystu kierowców, dokonali kontroli prawie ośmiuset pojazdów, nałożyli ponad trzysta mandatów karnych oraz skierowali dziewięć wniosków o ukaranie do sądu. Najczęstszym wykroczeniem, jakiego dopuścili się kierowcy, było przekroczenie dozwolonej prędkości. Do innych stwierdzonych naruszeń należały między innymi nieustąpienie pierwszeństwa przejazdu, nieprzestrzeganie zakazów wyprzedzania oraz prowadzenie pojazdu bez posiadania przy sobie wymaganych dokumentów. W wyniku działań policji zatrzymano dwanaście praw jazdy, głównie za przekroczenie prędkości o ponad pięćdziesiąt kilometrów na godzinę w obszarze zabudowanym oraz siedemdziesiąt trzy dowody rejestracyjne pojazdów z powodu ich niewłaściwego stanu technicznego. Operacja ta była koordynowana przez wydział zajmujący się zwalczaniem przestępczości samochodowej i wzięły w niej udział zespoły specjalne, w tym grupa SPID z Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Stołecznej Policji, a także jednostki ochrony porządku publicznego, Wodnego Wydziału Policji oraz komend rejonowych i powiatowych z całego garnizonu stołecznego. Funkcjonariusze policji przeprowadzili skuteczną operację na terenie powiatu ostrołęckiego, prowadząc do likwidacji nielegalnego warsztatu, w którym przerabiano i rozbierano na części skradzione pojazdy, znanego również jako dziupla samochodowa. Podczas akcji zabezpieczono pojazd marki Mazda, który został wcześniej skradziony, oraz rozpoznano drugi samochód tej samej marki, już całkowicie zdemontowany. Policjanci natrafili również na liczne części samochodowe, z których część miała usunięte numery identyfikacyjne W I N, co jest typowym działaniem mającym na celu utrudnienie identyfikacji pochodzenia części i samochodów. Akcja ta była wynikiem współpracy pomiędzy policjantami z sekcji Wydziału Kryminalnego Komendy Wojewódzkiej Policji w Radomiu oraz funkcjonariuszami Wydziału Kryminalnego z Ostrołęckiej Komendy.
Ustalenia dotyczące lokalizacji dziupli pozwoliły na zaplanowanie i przeprowadzenie operacji w minionym tygodniu. Wejście na teren posesji szybko potwierdziło przypuszczenia śledczych o działalności przestępczej na tym obszarze. Wartość odzyskanego mienia, w skład którego wchodziły skradzione pojazdy i części samochodowe, została oszacowana na kwotę czterystu siedemdziesięciu tysięcy złotych. W związku z odkryciem i likwidacją dziupli samochodowej policjanci zatrzymali czterdziestopięcioletniego mężczyznę, mieszkańca powiatu ostrołęckiego, który jest podejrzany o związki z nielegalnym procederem. Pewnego dnia funkcjonariusze z oddziału prewencji policji we Wrocławiu, pełniący służbę w okolicach Długołęki, zwrócili uwagę na nietypowe zachowanie kierowcy osobowego Peugeota. Mężczyzna ten, zauważając nadjeżdżający oznakowany radiowóz, niespodziewanie zmienił trasę swojej jazdy i zaczął przyspieszać, jednocześnie łamiąc obowiązujące przepisy ruchu drogowego. Taka reakcja wzbudziła podejrzenia patrolujących funkcjonariuszy, którzy postanowili jak najszybciej zatrzymać pojazd w celu wyjaśnienia sytuacji. W odpowiedzi na podejrzane zachowanie kierowcy, policjanci natychmiast uruchomili sygnały pojazdu uprzywilejowanego, by zasygnalizować mu konieczność zatrzymania. Jednakże kierowca Peugeota zignorował wezwania do zatrzymania się i podjął próbę ucieczki. Po krótkim pościgu mężczyzna zjechał z drogi i zatrzymał swój pojazd na pobliskim trawniku, gdzie ostatecznie został zatrzymany przez ścigających go funkcjonariuszy. Podczas pierwszych chwil interakcji z policją kierowca przyznał, że jego nietypowe zachowanie wynikało z braku ważnego ubezpieczenia pojazdu. Choć to przyznanie było zgodne z prawdą, w toku dalszej interwencji wyszło na jaw, że problem braku ubezpieczenia to tylko wierzchołek góry lodowej naruszeń, których się dopuścił. W trakcie kontroli policjanci znaleźli przy mężczyźnie substancje zabronione ustawą o przeciwdziałaniu narkomanii. Przeprowadzone testy potwierdziły obecność marihuany w ilościach sugerujących posiadanie jej w celach handlowych. Dodatkowo, sprawdzenie danych kierowcy i pojazdu w systemach informatycznych policji ujawniło, że mężczyzna nie posiadał prawa jazdy ze względu na wcześniejsze cofnięcie uprawnień, a samochód, oprócz braku ubezpieczenia, miał na sobie tablice rejestracyjne należące do innego pojazdu, co stanowi przestępstwo. Całe zdarzenie zakończyło się zatrzymaniem trzydziestosześcioletniego kierowcy i przewiezieniem go do policyjnego aresztu. Teraz mężczyzna ten będzie musiał odpowiedzieć przed sądem za szereg popełnionych przestępstw, wśród których znajduje się posiadanie narkotyków, jazda bez uprawnień oraz używanie fałszywych tablic rejestracyjnych. Za swoje działania może mu grozić kara do pięciu lat pozbawienia wolności.
Funkcjonariusze z Komendy Powiatowej Policji w Złotoryi przeprowadzali działania poszukiwawcze mające na celu odnalezienie czterdziestosześcioletniego mieszkańca powiatu, który był poszukiwany na podstawie wydanego przez sąd listu gończego. Mężczyzna ten miał do odbycia karę sześciu miesięcy więzienia za przestępstwa popełnione w przeszłości, jednak dotychczas skutecznie unikał jej wykonania. W ramach tych poszukiwań policjanci odwiedzili domostwo poszukiwanego. Tym razem zastali go w miejscu zamieszkania. W obawie przed aresztowaniem mężczyzna postanowił ukryć się na strychu swojego domu. Gdy został jednak zlokalizowany przez jednego z policjantów, podjął desperacką próbę ucieczki. Nie chcąc poddać się bez walki, wydostał się przez okno na dach dwukondygnacyjnego budynku, a następnie przemieścił się na sąsiadujące z nim drzewo, usiłując w ten sposób uniknąć zatrzymania. Jednakże po chwili zrozumiał, że jego sytuacja jest bez wyjścia i dalsza próba ucieczki nie ma sensu. Zdecydował się więc zrezygnować z dalszego oporu i dobrowolnie zszedł z drzewa, gdzie na dole już czekali na niego gotowi do działania funkcjonariusze. Po zatrzymaniu został przewieziony do policyjnego aresztu, a stamtąd trafił bezpośrednio do zakładu karnego, gdzie rozpoczął odbywanie zasądzonej wcześniej kary pozbawienia wolności. W sprawie tragicznego zdarzenia, które miało miejsce na greckiej wyspie Kos, gdzie dwudziestosiedmioletnia Anastazja z Wrocławia została brutalnie zamordowana, nastąpił przełomowy moment. Kobieta, która zaginęła w czerwcu ubiegłego roku podczas wakacji ze swoim chłopakiem, została odnaleziona martwa po intensywnych poszukiwaniach, co potwierdziło najgorsze obawy. W związku z tym morderstwem zatrzymano trzydziestodwuletniego obywatela Bangladeszu, który był ostatnio widziany w towarzystwie ofiary. Niedawno, w kluczowym momencie dochodzenia, greccy śledczy dokonali znaczącego odkrycia. Odnaleziono plecak należący do Anastazji. Znalezisko to miało miejsce blisko lokalizacji, gdzie odnaleziono ciało zamordowanej kobiety. Plecak, który Anastazja miała przy sobie w dniu zaginięcia, został znaleziony przy brzegu jeziora Alix, niedaleko miejsca zbrodni. Jego wygląd i zawartość niewątpliwie wskazują na to, że należał do niej. To odkrycie było zaskakujące zarówno dla greckiej policji, jak i dla zaangażowanego w sprawę detektywa Dawida Burzackiego, ponieważ obszar ten był już wcześniej dokładnie przeszukiwany. Detektyw Burzacki podzielił się przypuszczeniem, że plecak mógł być pierwotnie ukryty w gęstwinie i dopiero zapełnienie jeziora wodą mogło spowodować, że plecak wynurzył się i został zauważony na brzegu. Dla greckich policjantów i dla nas ujawnienie plecaka w tym miejscu było ogromnym zaskoczeniem. Miejsce, w którym się znajdował, było kilkukrotnie przeszukiwane przez policjantów, jak również przez mój zespół. Sam osobiście przechodziłem brzegiem jeziora w pobliżu miejsca zbrodni zaraz po ujawnieniu zwłok Anastazji i plecaka tam nie widziałem.
Być może został ukryty głęboko w zaroślach i w chwili obecnej, gdy jezioro wypełniło się wodą, plecak uniósł się na powierzchnię i wylądował na brzegu, przekazał detektyw Burzacki. Informacje o znalezieniu plecaka zostaną przekazane Komendzie Wojewódzkiej Policji we Wrocławiu przez pełnomocnika matki Anastazji. Przypomnijmy, że poszukiwania dziewczyny trwały przez kilka dni, a jej odnalezienie osiemnastego czerwca potwierdziło najgorsze przypuszczenia. trzydziestodwuletni obywatel Bangladeszu, ostatni widziany z Anastazją, został zatrzymany i oskarżony o gwałt oraz zabójstwo. Obecnie oczekuje on na proces. Plecak wraz z innymi zabezpieczonymi przedmiotami zostanie poddany dokładnym oględzinom przez greckie laboratorium kryminalistyczne. Eksperci skoncentrują się na wyodrębnieniu materiału genetycznego oraz odcisków palców, które mogą być kluczowym dowodem w sprawie i potencjalnie obciążać oskarżonego obywatela Bangladeszu. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.